Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się pomiarem palm juk. Tutaj jak zawsze mam pomocnika, bo mija mniej więcej już rok czasu od ostatniego pomiaru. Ostatni pomiar był w zeszłym roku, piątego czerwca, więc powiedzmy, że już jest rok. Dzisiaj mamy pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, więc bierzemy się za mierzenie. Pierwszą roślinką, którą będziemy mierzyć, jest karłatka Chamaerops humilis Vulcano. Możecie zobaczyć tutaj, jak sobie kwitnie. Nie będziemy usuwać tych kwiatów, jak co roku. Jest ona u nas, była zimowana teraz drugą zimę. Widzicie, że super sobie przezimowała. Była dogrzewana. Więc bierzemy się za mierzenie. No, wychodzi na to, że ma teraz do tych ostatnich liści siedemdziesiąt centymetrów. A w zeszłym roku, jak mierzyłem, bo mam tutaj ściągę, e, Vulcano miała pięćdziesiąt centymetrów, więc mamy dwadzieścia centymetrów przyrostu. Lecimy dalej. E, następną palmą będzie Trachycarpus fortunei. No niestety to jest Trachycarpus taki wędrowniczek. On już u nas w ogrodzie zmieniał trzy razy miejsce, więc tutaj bym się nie spodziewał jakich, jakichś szalonych przyrostów. Jeśli chodzi o pień, no wychodzi jakieś czterdzieści centymetrów. Nie będziemy mierzyć całości. No całość ma dziewięćdziesiąt centymetrów. Yy, więc nasz Trachycarpus przyrosnął o dziwo dziesięć centymetrów, bo w zeszłym roku miał trzydzieści centymetrów. Więc to jest takie plus minus, wiadomo, że tego nie można tak do końca brać do siebie, bo to też jakiś delikatny błąd pomiaru, czy tam powiedzmy inaczej było delikatnie mierzone. No ale plus minus dziesięć centymetrów. Nic, lecimy dalej. Teraz pomierzymy sobie naszą rostratę. E, tutaj bym się nie spodziewał jakiegoś szaleństwa, więc metr wędruje na sam spód. No i zobaczmy, ile jest do... No tak z mojej perspektywy tutaj wygląda dziewięćdziesiąt, z perspektywy nagrywania, ale jest jakieś dziewięćdziesiąt trzy centymetry. A Rostrata miała w zeszłym roku dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Więc jeśli chodzi o wysokość, to nie urosła nic, bo był tutaj mały problem, zablokował się jej stożek wzrostu po wykrzywiałej liście, no ale już jak widać ruszyło, więc będzie dobrze. Natomiast po filiferze można się spodziewać już fajnego przyrostu i zaraz sobie to sprawdzimy.
Filifera u nas dopiero pierwszą zimę ma za sobą, więc tak z tej perspektywy wychodzi jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć sto centymetrów, a w zeszłym roku było siedemdziesiąt osiem, więc jest dwadzieścia centymetrów przyrostu, więc bardzo ładnie. Zresztą widać, że tu się już fajnie otwiera. No i Filifera to jest jedna z szybciej rosnących juk, więc po niej się można było spodziewać, że będzie super rosła. No i tak też jest. Generalnie też była w zimie dogrzewana, więc myślę, że to tym też jest troszeczkę spowodowane, że tak fajnie sobie przyrosła. Lecimy dalej. Tutaj jest nasz Wagnerianus, który w zeszłym roku z liśćmi miał metr pięćdziesiąt, <laughs> więc był wyższy o czterdzieści centymetrów niż w tym roku, ale to z tego powodu, że po prostu był z takiej plantacji, w której miał liście wyciągnięte. Teraz już te liście są prawidłowe jak na taką wielkość palmy. Zobaczymy sobie z tej strony, jak tu się wygląda, jak tutaj wygląda sprawa z pniem. No pień trzeba przyjąć jakieś czterdzieści dziewięć centymetrów. czterdzieści dziewięć centymetrów, a w zeszłym roku miał czterdzieści centymetrów, więc około dziesięć centymetrów, może troszkę mniej. Ale bardzo fajnie ten Wagner sobie wypuszcza liście, bo już jest trzeci liść, tutaj widzicie raz, dwa, trzy, to są wszystkie liście z tego roku. I on też był trzymany w zimie dosyć wysoko, bo jakieś pięć stopni na plusie mniej więcej. Wiadomo, że tam były delikatne skoki, ale, ale generalnie był trzymany dosyć wysoko. Tutaj jest stary liść, no i tutaj mamy już nowe liście. Tej palmy nie będziemy mierzyć, bo to jest nowy nabytek. Metr siedemdziesiąt pnia, razem ponad dwa czterdzieści. Więc idziemy sobie zmierzyć jeszcze naszą królową ogrodu. Może być teraz troszkę kiepska jakość, ale już przejdziemy z drugiej strony. Więc tak, e, nasza Waszyngtonia w zeszłym roku miała pnia dziewięćdziesiąt centymetrów i dwieście centymetrów miała w całości. Już patrzę, czy wam dobrze mówię. E, tak. Miała dziewięćdziesiąt centymetrów i dwieście centymetrów przy najwyższym liściu. Więc mierzymy teraz sobie, jak to tutaj się ma u naszej Waszyngtonii.
No i było tak samo mierzone, że mierzyłem po prostu do, do miejsca, w którym zaczyna się wypuszczać, sto-, skąd wychodzi stożek wzrostu i wychodzą liście. Więc fajnie tu można zauważyć, że to tutaj, już wam pokażę, to tutaj, to jest wszystko to, co urosło u nas. Więc jak miała dziewięćdziesiąt centymetrów, a teraz ma jakieś sto dziesięć, niecałe. Więc około dwudziestu centymetrów można powiedzieć pnia poszła do góry. Więc jest naprawdę super. Ważka, demon <laughs> wzrostu. No i wypuszcza sobie już chyba trzeciego czy czwartego liścia, więc jej te zimne noce nic nie robią, a po prostu puszcza liścia za liściem. E, przerwę na chwilę i zmierzę, bo nie dam rady zmierzyć jedną ręką, jaka jest wysokość całej palmy. No więc wysokość ważki to jest jakieś dwa piętnaście w całości razem z tymi liśćmi. I tak się ona prezentuje. No jest to nasza, tak jak mówiłem wcześniej, królowa ogrodu. No więc to tyle mniej więcej z tych naszych pomiarów. Najlepiej sobie podrosła Vulcano, Filifera, no i Robusta. One sobie mniej więcej wszystkie po około dwadzieścia centymetrów poszły do góry. Więc to na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!